W tym odcinku powiem wam pięć razy dlaczego. Ale nie coś konkretnego, dlaczego się wydarzyło, tylko jak zastosować technologię, taktykę, teorię pięć razy dlaczego.
Warum, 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 warum.
Zaczynamy. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie inspirujemy was do tego, aby ten dzień był lepszy od...
Poprzedniego, a nasze perliste głosy i gibkie ciała pokazują, że
To działa. Espresso wydobywa z depreso. Więc jeżeli ktoś jeszcze z waszych znajomych nie zna tego odcinka, a ma depreso, to podeślijcie mu go.
A aby nie z naszym mailingu, wejdzie do mailingu. Zapraszamy go.
Piotrze.
Michale.
sto dziewięćdziesiąty ósmy odcinek, coraz bardziej nam, tak, coraz bardziej nam tutaj już emocje grzeją, bo...
To jest sto dziewięćdziesiąt osiem? Dwa odcinki do Sylwestra.
<laughs> Tak. Pięć razy dlaczego.
Ja myślę, że w dwusetnym obejrzymy sobie setny i pośmiejemy się z setnego.
Ty, właśnie.
Jesteś za tym?
Zróbmy też, może, może, ja mam jeszcze jakiś pomysł na dwusetny, ale zróbmy konkurs.
Pierwszy i setny obejrzymy. Dobra? Nie.
Co zrobić na dwusetny odcinek? Czego chcecie?
Michał na każdym weselu podobno, jak był w ostatnim półroczu, to zbiera te rakiety.
Nie, to już nagramy, to za późno.
Jedną szczela na parę młodą, a drugą na dwusetny odcinek.
A no było takie...
No.
Zobaczcie sobie R T C K Show.
Odcinek.
Celebruj życie.
Cele... <laughs> Jak ty to pamiętasz?
Genialny odcinek. No pamiętam, że to...
I mieliśmy montaż strzału po prostu jak w Hollywood. Dobra, no ale pięć razy why.
No.
Warum, warum, warum.
Celebruj życie R T C K Show, wpiszcie sobie po tym odcinku. Rewelacyjny efekt.
Dobrze.
Hollywoodzkie.
Zagaduję odcinek, pewnie agenda z kompa.
<laughs> Nie, jest bardzo prosta. Pięć razy why. Dlaczego?
Z czym ci się to kojarzy?
O to chodzi, że jeżeli mamy w życiu jakiś problem, któż go nie ma, to żeby zdiagnozować przyczynę tego problemu, należy zadać sobie pytanie dlaczego.
Tak? I zwykle kończymy na jednym razie.
Ale nie. Właśnie. Nie tylko jeden raz, tylko dlaczego.
Tak.
Dlaczego?
Obie...
Przykład.
Funkcjonuje takie obiegowe powie- powiedzenie, nie? Że zawsze wina jest po dwóch stronach. Żony i teściowej.
Mhm.
Prawda? No i to odpowiadamy sobie...
Nie spotkałem się jeszcze z takim.
Możliwe, że wmontujemy ten żart, jeśli się okaże zbyt mało dyplomatyczny, ale omówię to z Michałem potem.
Montuj.
Zwykle zadajemy sobie jedno pytanie, no nie? Czyli zawsze jest wina tego drugiego. Że dlaczego nam się nie, dlaczego nam się nie układa?
Mhm. On, ona. Dlaczego on zawsze? Dlaczego ona zawsze?
Po jednym why stwierdzamy, że...
Bo yy, mąż nie posprzątał.
Dokładnie.
A dlaczego?
I tyle.
Dla...
I nie, i kłótnia.
Aha, aha.
Jeszcze jak jest ten minusowy...
A.
No i koniec.
To żona sobie zadaje, żona sobie zadaje, albo nie, albo syn sobie zadaje to pytanie, nie?
Nie ma większych dlaczego, no nie? Tak.
Dlaczego sobie, bo, bo tata nie posprzątał.
Tata nie posprzątał.
A dlaczego tata nie posprzątał?
Tak? My mówimy wtedy tak, bo był w pracy czternaście godzin trzeci dzień z rzędu.
A,
Trzeci raz dlaczego?
a dlaczego?
Jaka odpowiedź tobie przychodzi do głowy, a ja później powiem moją.
Bo ciężko pracuje na sprzątaczkę.
A moja jest taka na przykład, że już ma dość chaty i kombinuje, jak nie wrócić.
A dlaczego ma dość chaty?
No właśnie.
Bo żona o niego nie dba.
<laughs> Nie możemy pójść w tym kierunku, kuźwa.
Abstrakcyjne przykłady daję, żeby wam to zapadło w pamięć. Śmieszne, nie?
Śmieszne.
No śmieszne, żona zawsze dba o męża.
No tak.
Dlatego to jest śmieszne. Poprzez kontrast.
Dobrze.
A dlaczego żona nie dba o męża?
Ponieważ burak nie ma...
Bo nie ma go w domu. <laughs>
Ponieważ burak szósty miesiąc rzędu nie znajduje dla niej czasu, żeby chwilę z nią siąść przy herbatce i pogadać. Bo on cały czas siedzi w pracy.
No dobra, ale trochę zapętliliśmy. To jest gruba sprawa.
Poszliśmy teraz w takie relacje już teraz ćwierćwiecza małżeństwa.
Widzę, że te, tak, widzę, że troszeczkę musimy bardziej płytki znaleźć ten pozarelacyjny.
Dobrze, no to spróbujmy teraz płytko.
Dlaczego zawsze spóźniam się ze składaniem życzeń bliskim mi osobom?
No bo jestem taki rozczepany i nie trzymają mi się daty głowy.
No właśnie, a dlaczego mi się nie, nie trzymają daty głowy? Bo nie, ja nie potrzebuję,
Yy, no bo ja, ja jestem takim artystą i ja chciałbym, żeby mi o wszystkim przypominano.
no albo nie zapisuję, no nie?
Albo nie zapisuję.
No ale dlaczego nie zapisuję? Jak, wystarczy, że sobie zapiszesz. Kupisz sobie Apple Watcha, zegar.
Nie. A czekaj, czekaj, czekaj. Bo ty mówisz tak, że miałem kiedyś tyle tych kartek, wszędzie mi się y, walały te kartki, tak?
O, sticky notes.
Już miałem tego dosyć, traciłem rachubę.
A dlaczego miałeś dosyć?
Dlaczego?
Bo, zna- bo to był system niedopasowany do ciebie.
Dlaczego? Bo nikt mi dotąd nie powiedział na przykład, że kalendarz Google potrafi mi sam wyskakiwać i to raz wpiszę i całe życie mi wyskakuje co roku alarmik.
Bo... Mhm. No właśnie. A dlaczego mi tak nie powiedział? Bo nie oglądam chłopaków z R T C K Espresso.
Bo nikt mnie nie... Bo nikt mnie nie lubi i wszyscy...
To chciałem powiedzieć, nie?
No aha.
Że nie śledzę ludzi, którzy mogą mi to powiedzieć.
A.
Mam kontakt z yy, brokułami.
Chyba z burakami.
O. Wiesz.
<laughs> Wiem, specjalnie jedziesz w tym kierunku.
To nie?
Dobrze. I jakie jest teraz podsumowanko?
Czyli dochodzimy do, czyli dochodzimy do wniosku, że muszę znaleźć środowisko, które mnie rozwija. Bo jestem średnią pięciu osób, które mnie otaczają.
Tak. I nie jest to ryneczek taki warzywno-owocowy.
Lidla.
Tak.
<laughs> Lub Biedry.
Od dwusetnego odcinka pojawi się nowy sponsor naszych odcinków. Niebieskie litery w żółtym kółku.
I teraz zadamy zagadkę.
Proszę.
Jedno pytanie, dlaczego, i każdy z was niech rozpracuje na wasz sposób, na wasze pomysły. Jeden problem świata weźmy i rozpracujmy go w komentarzach. Czyli dlaczego coś, my zadajemy jedno dlaczego, a wy cztery kolejne.
Ale, ale tylko w pięciu linijkach. Pięciu. Pięciu. Dlaczego, dlaczego? Aha. Dobrze. Co? <laughs> Nie zrozumiałem jeszcze raz.
<laughs> Czyli ja muszę wymyślić jakiś problem.
Aha.
O, dla, to jest bardzo fajne, rozwojowe może znaczyć.
Mhm.
Dlaczego R T C K Espresso ma tak mało wyświetleń?
O, skuba.
Dlaczego R T C K Espresso ma tak mało wyświetleń? Znaczy ktoś powie, że dużo, ale mogłoby mieć więcej. Dlaczego ma tak mało wyświetleń?
Dokładnie.
Dlaczego? I teraz wy możecie odpisać. Bo na przykład chłopaki się nie golą.
Ale nie podpowiadaj. Ale nie podpowiadaj.
Na przykład.
Nie, nie odpowiadaj nic.
Przykład. A dlaczego?
A dlaczego? A dlaczego?
Żeby to były wasze różne tredy, te wątki.
Dlaczego? Dlaczego? Ale każdy daje po pięć odpowiedzi, czy jedną?
Lub chłopaki zanudzają. Dlaczego zanudzają?
A nie, wystarczy, że każdy da jedną odpowiedź, to i się wtedy zrobi pięćdziesiąt pięć odpowiedzi.
Ale fajnie jakby każdy z was cztery. No, na przykład chłopaki przynudzają.
Aha, cztery. Dobra.
Dlaczego chłopaki przynudzają? Bo się nie, nie przygotowali. Żeby się nie przygotowali, nie mieli czasu.
Bo są niewyspani, no bo wiadomo.
No.
Dobra, no.
<laughs> Przykład, no nie? Będzie to dla nas pomocne, jak zwiększyć zasięgi.
Dlaczego, przypominam, dlaczego nasze odcinki mają tak mało wyświetleń?
Ja się pytam. <laughs> Do zobaczenia już niedługo. Wspaniałego dnia. Cześć. To może być ciekawe. Jakieś uwagi? Sugestie? Moją siostrę pozdrawiamy, która w widowni jest teraz.
Pozdrawiamy.
Jakby ktoś chciał przyjść, to tu są zapisy, można się zapisać. A my...
Są dwa wolne miejsca.
<laughs> Dwa wojne miejsce, no.
Są dwa, wo- są, <laughs> są dwa wolne miejsca, jak w szybowcu.
Dlaczego? Przykład, kolejny przykład.
Zuzia, jaki temat na pięć razy dlaczego? Powiedz.
Jakiś problem.
Dlaczego nie zrobiłem czegoś na czas?
Dobrze, dlaczego nie, nie zrobiłem czegoś?
No, albo podobny. Dlaczego nie udało mi się sprzedać skrzynki brokułów na rynku maślanym?
No to rzeczywiście bardzo paralelny <laughs> przykład do tego, dlaczego nie zrobiłem czegoś na czas. Ty się sprzedzik.
Jeszcze raz. Nie, to ciebie te pięć minut.
Dobrze, no.
Czy dlaczego na czas?
Dlaczego?
Dobrze. Dobrze się bawisz?